Coraz więcej czuję w komentarzach przesyt ekranami dla każdego pasażera, L E D ami z każdej strony samochodu. Przesyt tym wszystkim, co ma robić tylko efekt wow, ale nie jest niezbędne w aucie. Przesyt premier nowych aut wreszcie, bo kiedyś nowy model to było wielkie wydarzenie, a dzisiaj samochody, najczęściej oczywiście chińskie, wchodzą właściwie co tydzień. Niedługo w ogóle nie będziemy mieli pojęcia, co dokładnie minęło nas na ulicy, więc dzisiaj będzie trochę inaczej. Pokażę Wam samochód, który nie krzyczy, ale ma wszystko, czego potrzeba na drodze, który ma elektronikę, ale nie robi z niej ołtarzyka, który jest praktyczny, fajnie skręca, a do tego pokazuje, że nie tylko chińskie auta mogą mieć normalną cenę. I jeszcze raz, bez zbędnych błyskotek. Oto Seat Leon. Zobaczymy, czy skromność dzisiaj pomaga, czy może przeszkadza w zdobywaniu klientów. No, słuchajcie, mam przykład z życia, że nie przeszkodziła. Mój znajomy, na którego już insiderskie opowieści już parę razy się powoływałem, miał taką sytuację, że jego klient, duża firma, potrzebowała wymienić całą flotę pojazdów. Poszukiwali samochodu, który się nie będzie rzucał w oczy, a optymalnie jeszcze będzie miał całkiem długą gwarancję fabryczną. No więc Skoda Superb mm, za bardzo reprezentacyjne, za bardzo rzuca się w oczy. Ford Focus? Nie, za parę miesięcy już mu się kończy produkcja. Volkswagen? A macie coś tańszego? To może chińskie auta. Yy, a ile one będą kosztowały za pięć lat? Nie wiadomo, może będą dużo kosztowały, ale nie wiadomo. I wtedy pojawia się Leon. pięć lat gwarancji fabrycznej w standardzie. Jeśli chodzi o utrzymanie wartości, bez szaleństw, ale też dramatu nie ma. Duże kombi, dobrze wyciszone, z pełnym pakietem systemów bezpieczeństwa. Można by powiedzieć, że wybór z rozsądku, ale nie nudny, bo taka też jest rola Seata w grupie Volkswagena, żeby nie być nudnym autem. No i najważniejsze, przy tych wszystkich spełnionych założeniach to tylko Seat. Czyli dokładnie to, czego ta firma potrzebowała. Nie na pokaz. Kto wie, ten wie. Z wyglądu Leona nie trzeba przedstawiać. Jest z nami od lat i choć aktualna generacja zadebiutowała w dwa tysiące dwudziestym roku, już z nową platformą, nowym wnętrzem, nowymi multimediami, to dla mnie model w aktualnej formie zaczął się już w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy Leon trzeciej generacji odciął się od swojej przeszłości i otworzył nowy rozdział. Od tamtego momentu charakter się mocno nie zmienił, również zeszłoroczny lifting był owszem kolejnym jakimś tam krokiem ewolucji, ale takiej, która nie naśladuje wszystkich trendów. Pod maską możemy mieć dużą rozpiętość mocy od stu piętnastokonnego jeden pięć T S I z manualem poprzez miękką hybrydę diesla aż po hybrydę plug-in o mocy dwustu czterech koni. Wszystkie wersje mają napęd na przednią oś. Bazowy wariant zaczyna się od dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy złotych, natomiast wersja kombi jest o trzy tysiące droższa. Warto tu dodać, że są to ceny promocyjne, katalogowo auta kosztują kilkanaście procent więcej, ale aktualna konkurencja z Chin spowodowała ostatnio właśnie falę obniżek w wielu markach, do tego jeszcze wrócę. No i tutaj jest przykład właśnie solidnego zjazdu ceny o piętnaście tysięcy złotych. Ten bazowy silnik, o którym wspomniałem, to jest czterocylindrowy jeden pięć z manualem, bez żadnego wspomagania elektrycznego. I za odmianę stu pięćdziesięciokonną trzeba już dopłacić około osiem tysięcy złotych. To może być w sumie <laughs> najlepsza wersja, biorąc pod uwagę też bogatsze wyposażenie, no i moc wystarczającą, żeby wykorzystać i cieszyć się tym typowo seatowskim zawieszeniem. Miękka hybryda wymaga dopłaty kolejnych trzynastu tysięcy, a nawet nie daje więcej mocy, więc powiedzmy, że idziemy dalej. No, chyba że szukamy automatu, to wtedy to jest najtańszy właśnie z miękką hybrydą. Dalej jest stu pięćdziesięciokonny diesel, a topowo dwustuczterokonna hybryda plugin kosztuje kolejnych czterdzieści tysięcy złotych więcej, więc wchodzimy w ligę cenową, gdzie już można mówić, em, no, raczej o walce z kimś innym, a nie z chińską konkurencją. I dla mnie tak naprawdę ten optymalny wariant to jest właśnie ten stupięćdziesięciokonny z manualem, bo wtedy to taka liga cenowa, przy której no nie będzie rozterek typu <laughs> mogłeś kupić taniej Chińczyka, bo, bo, bo już raczej nie. Moja testówka to oczywiście, jak to bywa w prasówkach, full wypas, aby było o czym opowiadać, a więc Seat Leon S T F R jeden pięć i Hybrid dwieście cztery konie, czyli wersja plugin. Co ważne, w volkswagenowskim rozwiązaniu ze skrzynią D Q czterysta E silnik elektryczny plugina nie napędza kół bezpośrednio, on oddaje moc przez przed skrzynią. Czyli nawet jadąc w trybie elektrycznym nie mamy efektu skutera czy tramwaju, tylko normalnie zmieniają nam się biegi. Sama mechanika jest zgodna z naszymi dotychczasowymi doświadczeniami, natomiast w związku z tym, że samochód jest napędzany przez silnik elektryczny, który jest cichy, nie słyszymy tej zmiany obrotów. Bardziej odczuwamy to jako zmiany biegów do, polegające na przerwie w dostarczaniu ciągłej mocy, które następują naturalnie przy zmianach biegów przy jeździe samochodem spalinowym. I tutaj w tej hybrydzie plugin występuje właśnie bardzo zbliżony, porównywalny efekt. Po prostu mniej słyszymy tych zmian biegów, bardziej odczuwamy, kiedy ta skrzynia te biegi przerzuca. Oczywiście nie przerzuca też tych biegów tak często, bo też nie musi, dlatego że zakres obrotowy użyteczny silnika elektrycznego jest znacznie większy, więc powiedzmy, że występuje tu spora analogia, ale to Nie do końca jest to samo. Tak czy inaczej, dla wielu kierowców, którzy no, przesiadają się ze spalinówki i będą chcieli mieć po prostu większego kopa, bo mają dwa silniki, ale nie chcą się przyzwyczaić do nowego trybu jazdy, no będzie to powiedzmy, że jakiś taki tryb przejściowy, przyzwyczajenie się do tej jazdy na prądzie. Ale jak zawsze jest też druga strona medalu, bo skrzynia, jak każde urządzenie, generuje dodatkowe opory, a więc zużycie energii w takim rozwiązaniu w trybie elektrycznym będzie wyższe niż w rozwiązaniach, gdzie silnik elektryczny ciągnie koła bezpośrednio. E, nie ma tu też osobnego silnika generatora, który pozwoliłby doładować baterię trakcyjną podczas jazdy. Można ją ładować tylko z gniazdka albo przez rekuperację przy hamowaniu. E, Można na rynku znaleźć bardziej skomplikowane napędy, ale z drugiej strony w Leonie rozwiązanie jest względnie proste i produkowane zresztą od lat w koncernie Volkswagena. Najlepszy w tym wszystkim jest oczywiście moment, kiedy włączamy tryb performance i dostajemy pełną moc, czyli obydwa silniki pracujące, dające w sumie dwieście cztery konie i trzysta niutonometrów. To jaki moment obrotowy ma silnik elektryczny już czuć, nawet kiedy jedziemy w trybie komfort, na samym trybie elektrycznym. I tak ruszamy z miejsca i już miga kontrolka. On już zrywa przyczepność. Jadąc już na samym prądzie, trzeba z czuciem dodawać gazu przy starcie. Później to bardzo pomaga, bo to naprawdę elastycznie i szybko zmienia prędkości. Natomiast po przełączeniu auta w tryb performance dostajemy pod względem startu z miejsca jeszcze trudniejszą sytuację. Ja zrobiłem dla Was pomiary od zera do stu. I jeden raz zaledwie udało mi się uzyskać katalogowy wynik, właściwie nawet o jedną setną lepsze, no to błąd pomiaru, już nieważne, w każdym razie siedem siedem mi wyszło. Natomiast wszystkie pozostałe wyniki pomiarów były powyżej ośmiu sekund. Ja musiałem wyłączyć E S P, żeby po prostu grzać opony i jechać, niż obserwować, jak auto jest duszone, i dopiero właśnie z wyłączonym E S P udało mi się zbliżyć do tych wyników, ale było to kosztem zużycia materiałów eksploatacyjnych. Jak przyjrzycie się teraz wynikom, które widzicie na ekranie, to zobaczycie, że przyspieszenie od zera do sześćdziesięciu zajęło mi nienaturalnie dużo czasu, nawet w trakcie przyspieszenia, które finalnie dało wynik katalogowy. Bo później tyle samo de facto trwało, nawet chyba krócej, sześćdziesiąt sto niż zero sześćdziesiąt. Nie można też zapomnieć o największej zmianie po liftingu, bo mamy tutaj nową baterię o pojemności dziewiętnaście i siedem dziesiątych kilowatogodziny netto, ładowaną z maksymalną mocą jedenaście kilowatów prądem przemiennym lub, uwaga, aż pięćdziesiąt kilowatów prądem stałym. Co to oznacza w praktyce? Ładowanie do pełna zajmuje dwadzieścia sześć minut, realny zasięg w trybie elektrycznym to około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu kilometrów, producent deklaruje tam ponad sto nawet. Oczywiście wszystko zależy od stylu i warunków jazdy. A jeśli rozładujemy baterię do końca i jedziemy dalej jako klasyczna hybryda, to średnie spalanie wychodzi około sześć i pół do siedmiu i pół litra na sto kilometrów.
Oczywiście również w zależności od stylu jazdy. Kokpit jest przyjemnie uporządkowany, zorientowany też na kierowcę. Tutaj ekran jest delikatnie do mnie odwrócony. Mamy przyjemne tworzywo na górze deski rozdzielczej. Popatrzcie, jak to się odkształca i to sięga tam aż do końca. Natomiast po prawej stronie to jest cały czas to samo tworzywo i też można go bardzo mocno wcisnąć do środka. Popatrzcie na te ostre kanty, stylistycznie to doskonale pasuje do tego, czym ma być Seat w grupie Volkswagena, właśnie takim samochodem, który nie może być nudny. No i tutaj widać to we wnętrzu. Tutaj już niżej skutecznie i zgrabnie nawet udaje jakieś tam szczotkowane aluminium. Oczywiście w dotyku czujemy, że to jest plastik, ale dotąd mi się wszystko podoba. Niżej to już jest po prostu zwykły, twardy plastik. Tutaj już nie ma w zasadzie o czym mówić. Nie wygląda oczywiście na bogato, ale też nie wygląda tanio, tak bym to ujął. Popatrzcie na te nawiewy, jak już przy tym jesteśmy. Świetnie umieszczone, dlatego że ostatnio bardzo częstym błędem projektantów jest umieszczenie nawiewów o mniej więcej w tym miejscu, co sprawia, że one wieją na kolano. No może to ja mam taki problem, ale chyba nie tylko. Więc tutaj one umieszczone są bezpiecznie, troszkę wyżej. Stworzono z nich de facto ładne elementy dekoracyjne, więc tu też jak dla mnie na plus. Jeśli chodzi o schowki, to mamy tutaj miejsce do ładowania telefonu, dwa wyjścia U S B C, mamy też taki dodatkowy schoweczek, nie wiem, może na telefon bokiem. Tutaj mamy jeszcze jedną tackę, mamy dwa uchwyty na kubki, głębszy i płytszy. Mamy też taki nie za duży schowek pod podłokietnikiem, jak również wyjście dwanaście woltów. Kieszenie w drzwiach są naprawdę duże i pojemne, a schowek przed pasażerem też mały nie jest. Plus mamy tutaj jeszcze jeden taki delikatnie zakamuflowany schowek. Boczki drzwi są raczej skromne. Tutaj na górze mamy delikatnie uginający się pod palcem materiał. Dalej jest plastik, który już nie udaje szczotkowanego aluminium, a szkoda. Wygląda może jeszcze wciąż nie tanio, ale już nie tak intrygująco. Tutaj jest delikatnie miękko. Tu mamy całkiem miękki podłokietnik po lewej stronie, jak również po prawej stronie. To jest wszystko w porządku. Przód, tył, niewielki zakres regulacji, ale jest, plus możliwość ustawienia tego podłokietnika w różnych pozycjach, na różnych wysokościach, więc zaliczamy. No i jakbym mógł zapomnieć o teście dwumetrowca. Dzisiaj akurat nie mam operatora, więc zrobię to ze selfie sticka, ale myślę, że wszystko będziecie widzieć, może nawet i lepiej. W każdym razie nad głową mam jeszcze tak ze dwa palce wolnej przestrzeni, jakiegoś wielkiego nadmiaru nie ma, ale też nie dotykam podsufitki. Pamiętajcie, tutaj jest okno dachowe, ono zabiera trochę przestrzeni. Względem kierownicy, o teraz przełożę rękę, względem kierownicy ustawiam się zgodnie ze sztuką. Co ważne, mamy tu wklęsły kokpit po prawej i po lewej stronie. Ja mam tyle samo przestrzeni na kolana, co pozwala mi wsunąć się dosłownie pod kierownicę. Oczywiście takie wsuwanie się w nieskończoność nie ma sensu, bo wtedy trudniej jest wysiadać, prawda, i kolumna kierownicy później przeszkadza, więc odsunę się teraz odrobinę, żeby wciąż zająć poprawnie miejsce za kierownicą i zobaczymy, ile przestrzeni jest za mną. A tak to wygląda z tyłu. Nad głową brakuje mi tak trzech centymetrów, żeby się wyprostować.
Wynika to po prostu z opadającego lekko dachu. No cóż, takie, a nie inne nadwozie mamy sportowego kombi. Natomiast na kolana mam, no tak w sam raz, to znaczy nie siedzę niekomfortowo, ale nie można powiedzieć, żebym nie dotykał fotela kierowcy. Na szczęście jest on zupełnie miękki. Natomiast obrócę kamerę. Pomimo że fotel kierowcy jest maksymalnie obniżony, ja tutaj bez problemu mam dostatecznie dużo miejsca, nawet z zapasem jeszcze na stopy. Oprócz tego mamy kieszenie za fotelami kierowcy i pasażera. Całkiem wciąż spory schowek, chociaż mniejszy niż w przednich drzwiach. Już oszczędności przy tylnych drzwiach, bo tutaj już góra drzwi jest wykończona twardym tworzywem. Do tego trzecią strefę klimatyzacji oraz dwa wyjścia U S B C. Nie mogę powiedzieć, żeby wygodny był dostęp do mocowań Isofix, bo tutaj nie mamy jakichś otwieranych, zamykanych klapek, czegokolwiek, tylko takie szczeliny po prostu w tapicerce. I co prawda te mocowania są bardzo blisko, bardzo płytko, to jednak wiem z doświadczenia, że wchodzenie tutaj tymi fragmentami fotelików nie będzie takie proste i to się może gdzieś tutaj nadszarpnąć. To bym chętnie widział inaczej. Co tu jeszcze mamy? Przejście na narty, to akurat bardzo dobre. Potężny, bardzo szeroki, wygodny, miękki podłokietnik plus miejsca na kubeczki. I to by było na tyle. Można jeszcze powiedzieć, że mamy tutaj takie dotykowe światełka po prawej i po lewej stronie. Skrajne pozycje na tylnej kanapie są delikatnie wyprofilowane, co mi do Seata pasuje. Na środku, no wiadomo, to nie jest miejsce marzeń. Zresztą miejsca na nogi też jest trochę mniej. A teraz szarpiemy za plastiki, zaczynamy od ekranu i posłuchajcie, co tu się dzieje. On jest jakby, on nie trzeszczy, ale on jest jakby z takim delikatnym luzem osadzony na swoim miejscu. Być może tak właśnie ma być, nie będę dyskutował. Idziemy dalej. Bardzo ładnie osadzone. O, tutaj coś... Nie, jednorazowe. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. I znowu, i znowu. I co jeszcze? O, tutaj możemy szarpnąć, wszystko ok. I jeszcze gdzieś tutaj, i nie wiem, o tutaj nacisnąć. Znalazłem tylko jedno miejsce, które skrzypi. Tak naprawdę trzy, ale to jest dokładnie to samo. To jest ramka wokół nawiewów. Słyszycie? Nie jest to może jakiś dramat, ale no tutaj nie, a tu no minimalnie, okej, no wiadomo, złośliwie szarpie, ale musiałem się do czegoś przyczepić. Zwróćcie uwagę też na jak najbardziej fizyczne przyciski na kierownicy. Kierownica jest wygodna, z odpowiednimi pogrubieniami, z odpowiednimi wypłaszczeniami, więc jest we właściwym rozmiarze, wszystko jest w porządku, nie zasłania absolutnie widoczności, jeśli chodzi o ekran. Natomiast ten ekran po prawej chodzi naprawdę błyskawicznie, wszystko tutaj działa tak, jak działać powinno. Popatrzcie, bardzo szybko O, proszę, proszę, żadnych opóźnień, wszystko działa tak, jak należy. Tu przechodzimy dalej, tu przechodzimy dalej. O, teraz widzieliśmy czekaj. Przez jedną chwilę było czekaj, a poza tym to chodzi wszystko jak żyleta. Do tych przycisków pod ekranem ja już się przyzwyczaiłem. Wiem dokładnie, czego oczekiwać, mogę z tym żyć. Natomiast jest tutaj taki zestaw dotykowych przycisków, których niestety ogarnąć nie mogę. I to jest tutaj jeden do otwarcia okna dachowego, a drugi do sterowania roletą. I teraz nawet nie wiem, szczerze powiedziawszy, który jest który, więc spróbujmy machnąć lewym. Tak. Może tym. O, teraz ruszyło. Miałem pokazać, jak nie działa. A teraz w drugą stronę. O, zatrzymało. A teraz otwórzmy. Kurczę, no teraz wszystko działa. Dobrze, chyba już się nauczyłem. A cały dzień miałem z tym przyboje, bo nie wiedziałem, kiedy właściwie. O, o, teraz za drugim razem ruszyło. No właśnie, to wszystko jest takie jakieś tajemnicze, ale muszę powiedzieć, że teraz działa. <laughs> Dobra, chciałem ponarzekać, nie wyszło. Podsumowując, jest czysto, przejrzyście, z grafikami i niektórymi elementami kokpitu, z takim lekkim sportowym zacięciem. I choć na tle nowych Chińczyków, no, no, Leon może nie błyszczy wyposażeniem bazowym, chociaż w sumie to na tle nowych Chińczyków to nikt nie błyszczy wyposażeniem bazowym, to jednak nie sprawia wrażenia auta taniego. Bagażnik w wersji plugin ma czterysta siedemdziesiąt litrów, a po złożeniu oparć kanapy tysiąc czterysta pięćdziesiąt. I to są dobre wyniki. Widzicie tutaj roletka na prowadnicach, wszystko wygląda dobrze. Myślę, że na co dzień tej pojemności też w zupełności wystarczy, ale trzeba uczciwie powiedzieć, że gdyby nie bateria w wersji plugin, która tutaj zajmuje miejsce pod podłogą, no to mielibyśmy tej pojemności znacznie więcej, bo spalinowe odmiany S T Leona mają sześćset dwadzieścia litrów pojemności bagażnika i aż tysiąc sześćset po złożeniu oparć kanapy. Więc wtedy to już się robi naprawdę autobus. A jeśli chodzi o szczegóły, mamy tutaj, tak jak wspomniałem, roletę na prowadnicach, mamy haczyki po jednej, po drugiej stronie i mamy również dźwignię do tego, żeby jednym ruchem złożyć oparcie. Wycieczka do przodu nie jest konieczna. Oparcia się składają na płasko, w zasadzie jest to taki klasyczny, dopracowany volkswagenowski bagażnik. No i teraz wrażenie z jazdy i w zasadzie no muszę na wstępie potwierdzić, że jakby rolą Seata zawsze było dawanie przyjemności z jazdy i to pokazanie, udowodnienie właśnie Seatem, że żeby cieszyć się wrażeniami z jazdy wcale nie musimy mieć jakichś dużych budżetów, bo wiadomo, że w grupie Volkswagena no, jest parę marek, które dają jeszcze lepsze wrażenie z jazdy, ale w zupełnie innym budżecie. Tutaj natomiast budżet jest zupełnie normalny, a przyjemność z jazdy już jest i to jaka. No i tutaj ten samochód, wiadomo, że po dołożeniu dodatkowych silników może dać tylko więcej, więc pod względem właśnie elastyczności jazdy, przyspieszeń, wszystkiego, co, czego oczekujemy od tego auta Jeśli chodzi o dynamikę, dostajemy tego, tak jak powiedziałem, można powiedzieć, że w nadmiarze, jeśli chodzi o pierwsze chwile jazdy. Natomiast bardzo mi się podoba to, jak pracuje układ kierowniczy, zarówno w trybie komfort, właściwie przede wszystkim w trybie komfort, dlatego że w trybie performance to nie jest duża różnica. Spodziewałem się, że będzie jeszcze lepiej, ale już jest dobrze w trybie komfort, więc okej. Natomiast ciekawostka jest z zawieszeniem. Ono, mam wrażenie, że jest gdzieś tam w pół drogi pomiędzy Passatem i Tiguanem, które w zeszłym roku tłukły ten D C C, a takim I D siedem, z którego wysiadłem ostatnio i który e, był kompletnie bezszumny. Tutaj jak jedziemy o takie kocie łby, okropne miejsce, naprawdę fatalne do testowania samochodów albo najlepsze możliwe, bo tak, nic w środku nie trzeszczy. Teraz tak, przeciągamy to na komfort i nagle, a nawet pewnie słyszycie różnicę, że to już zupełnie inny poziom hałasu, dlatego że przelatujemy nad tymi kocimi łbami. Oczywiście koło jest szersze niż, niż poszczególny ten wystający kamień, więc tutaj nie uzyskamy idealnego pływania nad tym wszystkim, ale to już jest mimo wszystko komfort, więc zakres działania D C C, o, słyszycie? Teraz jest znowu performance. <clears throat> Jest ogromny, jest tych pośrednich pozycji mnóstwo, każdy sobie coś dobierze, ale te skrajne pozycje, komfort jest naprawdę komfortowy, performance jest naprawdę bardzo twardy i dający dużo informacji zwrotnych. Natomiast gdzieś jak się jedzie na równej drodze, czasem wydaje mi się, że jest takiej niskiej częstotliwości delikatny jeszcze odgłos gdzieś z tylnej osi. I to na pewno nijak się ma do tego, co kiedyś tam przeżywaliśmy w zeszłym roku, jeżdżąc Passatem z D C C, który naprawdę tłukł, ale wydaje mi się, że jeszcze, jeszcze trochę, trochę tego zostało. Być może jest to jakiś efekt akustyczny, być może zmyślam i próbuję nasłuchiwać i szukam dziury w całym, ale takie mam wrażenie, że to jeszcze nie jest aż tak dobrze, zupełnie bezszumnie, jak to było w I D siedem G T X, z którego niedawno wysiadłem. Świetnie skręcający samochód. To jest w ogóle niesamowite, jak można mieć samochód długi, wielki, pakowny, kombi z bagażnikiem, a w razie potrzeby, e, tutaj jest jakiś zjazd boczny, a proszę Cię bardzo, no zrobiłem prawie, że na, na wrotkę wjechałem. Po prostu skręca w miejscu. On jeździ tak, jakby on miał tylną skrętną oś. I to jest fajne, można mieć samochód właśnie bardzo praktyczny, a jednocześnie jeżdżący po mieście, jakby to było malutkie autko miejskie. Jak już mówię o parkingu i jeździe po mieście, to warto wspomnieć też o doskonałej widoczności. Tutaj ja siedzę tak mniej więcej w połowie przedniej szyby. Nie za gruby słupek, a Nie za gruby po prawej słupek A. Lusterko jest delikatnie, dosłownie muskam go tak wzrokiem, e, praktycznie nie muszę się tak bardzo schylać, żeby widzieć wszystko. Wielka szyba, lusterka nie są sklejone też ze słupkami A, więc po prostu widać wszystko. Siedzimy prawie że jak w akwarium, to jest też duży plus. Ja ostatnio jakoś mam pecha do samochodów, które mi tak ograniczają widoczność. Tutaj przesiadam się i uff, widzę wszystko. A jakbym miał się tak czepiać, to bym powiedział w pierwszej kolejności, że tryb performance powinien jednak wcześniej albo w ogóle nie wyłączyć, albo wcześniej odpalić silnik spalinowy. To nawet nie o to chodzi, że silnik elektryczny nie wyrabia. Chodzi po prostu o to, że jak dodaję gazu, to on dopiero dołącza po, no nie wiem, ułamku sekundy. I są dwa problemy. Pierwszy problem jest taki, że to jest taka fala pierwsza, a potem zwiększająca się fala druga, jak dochodzi drugi silnik. Więc mamy takie dwubiegowe jakby przyspieszenie, nierówne. Ale to oczywiście jest takie czepianie się, znowu szukam dziury w całym, ale jest. Natomiast druga rzecz, brzmienie. Brzmienie zaczyna się dopiero od drugiej sekundy. Dlaczego nie mogłoby się zacząć od pierwszej? Bo to jest nawet fajnie brzmiący silniczek, więc czemu miałbym go nie słuchać od samego początku, jak już mocno wciskam gaz w trybie performance. No i zerwało przyczepność. O, tutaj mogę taki test sobie zrobić zwrotności. Rany, ja tutaj nie wyrabiałem na dwa razy, a ten jeszcze ze dwa metry zostawił. No, tak trzeba żyć. Pojadę teraz na jakąś boczną dróżkę i zrobię dla Was test łosia, żeby to od razu na żywo skomentować. I jeszcze z trybu miejskiego fajny gadżet, mianowicie ten LEDowy pasek, który biegnie naokoło. On oczywiście ma świecić i cieszyć oko, ale ma też swoje funkcje, na przykład kiedy inne auto jest w martwej strefie, to oczywiście na zewnątrz na lusterku świeci się tam jakieś również światełko dioda, natomiast możemy jej nie zauważyć, będzie, nie wiem, oświetlona słońcem czy coś, natomiast no, nie przeoczymy tego, co tutaj przed oczami nam świeci. Nagle ten fragment niebieski tu przy słupku A zaczyna być cały taki jaskrawo pomarańczowy. No to już wiemy, że coś się tam dzieje. Dobra, mam tutaj kompletnie pustą uliczkę, jadę, pięćdziesiątka. No, e, byłem w trybie performance i to była dobra decyzja, bo słuchajcie, jest cudownie. Auto się rzuca w lewo, auto się rzuca w prawo. Delikatnie na krawędzi poślizgu opony, w maksymalnie efektywny sposób. Zmienia kierunek, wyrabia, staje na swoje miejsce na prawym pasie, jedzie dalej. Bardzo głęboko zanurkowało, bardzo chętnie wróciło. Zero nadsterowności, zero podsterowności. Posłuszny wykonawca rozkazów. Rodzinny kombiak. Teraz kilka słów na temat podświetlenia wnętrza. Świecą przyciski stałe do sterowania temperaturą czy głośnością pod ekranem. Podświetlone oczywiście przyciski na kierownicy, jak również łopatki pod kierownicą. Klamka nie jest podświetlona, kieszeń na dole też nie jest podświetlona. Dwa wyjścia U S B C podświetlone. W schoweczku tutaj nie mamy podświetlenia, a przed pasażerem i owszem mamy. To wszystko fajnie działa. Podświetlone są też suwaki dotykowe do sterowania oknem dachowym i roletą. Brakuje nam jeszcze ambientowego oświetlenia. I tutaj możemy włączyć różne kolory. Można też wejść do ustawień i sobie zdefiniować czerwony na boczkach drzwi, o tak jak teraz, a żółty na przykład na pasie przednim. No i pasuje to do siebie jak pięść do nosa, ale można i tak. I nie dodam jeszcze, że mamy podświetlenie też przestrzeni na nogi, jak również podobnie jak z przodu, z tyłu są podświetlone, jak widać, światełka dotykowe po prawej i po lewej stronie. Do tego podświetlone progi, światła przód, światła tył. Zajrzyjmy jeszcze do bagażnika. Podświetlenie jest tutaj po prawej stronie. Moi drodzy, ja zwykle o cenach mówię na koniec filmu, ale w tym filmie akurat już padło sporo konkretów, ile to kosztuje, więc teraz tylko taki krótki komentarz, wracając do cenników aut chińskich, no bo chyba już niewiele nam zostało spoza koncernu Volkswagena, bo tak, Focus znika, dostępność Ceeda ostatnio jest taka sobie. I jako że nie mamy na rynku żadnego chińskiego kombi w segmencie C, byłoby za dobrze, weźmy C S U V-a, na przykład J Q siedem. I od razu disclaimer, tak, ja wiem, że to jest auto dla innego odbiorcy, że to nie jest kompakt, tylko S U V, ale ma podobną moc, ma podobną cenę, ma podobną szerokość, rozstaw osi, no jedynie na długość Leon, jak to kombi, jest oczywiście dłuższy, a na wysokość wygrywa J Q jak to S U V. Ale potraktujmy tego J Q jako anonimowego przedstawiciela filozofii wyceniania chińskich samochodów, czyli wszystko w standardzie. No bo tu nie chodzi tak naprawdę o konkretnie J Q czy inną Omodę, tylko chińskie auta ogółem. Poprosiłem dealera, od którego odbierałem ten samochód, o wycenę Leona z równie bogatą konfiguracją jak u Chińczyków. Tam mamy około stu pięćdziesięciu koni i automat, więc tutaj bierzemy droższą wersję E T S I o mocy stu pięćdziesięciu koni, bo tylko ta miękka hybryda daje się zestawić z automatem. W wersji F R daje to od razu sto czterdzieści trzy tysiące złotych, czyli już troszeczkę więcej od Chińczyka, ale po doposażeniu do jego poziomu wychodzi około stu pięćdziesięciu siedmiu tysięcy. Przy czym wychodzą ciekawostki w ogóle, że Leon nie ma kamer naokoło, ale tylko do niego można dokupić adaptacyjne zawieszenie, czy na przykład matrixowe światła. No wiadomo, zawsze będą różnice. Więc porównując kwoty, e, w katalogu, bez rabatów dealera oczywiście, inna sprawa, Chińczyk jest tańszy o tych kilkanaście tysięcy złotych, ale raty leasingowe tej różnicy nie odzwierciedlają, bo Leon przewidywalnie trzyma wartość, a ile straci chińskie auto? No tego na razie nie wiemy i leasing też nie wie, więc musi to uwzględnić w swojej cenie. Oczywiście pozostają rzeczy niepoliczalne. Nadwozie, marka, serwis, części zamienne, reakcja asystentów, prowadzenie wreszcie, no, które w Seacie zawsze było na poziomie, bo taka była jego rola w grupie Volkswagena. Tego nie pokażą dane katalogowe ani sam cennik. Więc, e, no, w tak zwariowanym zestawieniu oczywiście nie można tutaj wyłaniać zwycięzcy, bo to tylko ilustracja spotkania na pewnej motoryzacyjnej filozofii Zachodu kontra filozofii motoryzacyjnej Wschodu. No i Zachód ma tutaj o tyle delikatną przewagę, pomyślcie, że Wschód nie może o tak za dotknie-, za dotknięciem magicznej różdżki sprawić, że ich auto zaczną jeździć jak europejskie, a Zachód może jednym ruchem wziąć i obniżyć ceny.
I to się już dzieje. Ostatnio mówiłem o obniżkach na Golfa. E, podobno Fabia teraz zleciała poniżej dziewięćdziesięciu tysięcy. Cały Seat w ogóle ma ofertę poniżej stu tysięcy. Coś się zaczyna dziać. Coś dobrego dla nas, klientów. I w ramach podsumowania e, powiem tak. No, nie była to najładniejsza dziewczyna w klasie. Nie miała milionów lajków. Ale poczułeś, że ten związek ma potencjał i, no i taki trochę jest właśnie Seat Leon. Nie nowość sezonu, nie TikTokowy hit, takie trochę auto dla wtajemniczonych. Kto wie, ten wie. I wtajemniczeni po dokonaniu wyboru będą mieli to ciche, przyjemne poczucie, że dobrze, że nie uganiałem się za lajkami. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!